Czujesz ucisk w brzuchu albo pod żebrami, jakby coś tam utknęło, to może być sygnał, że twój układ trawienny bardzo, bardzo spowolnił. Kiedy jedzenie nie jest dobrze strawione, zaczyna zalegać. Najpierw w żołądku, a później w jelicie cienkim. Treść pokarmowa, która nie została strawiona ani przesunięta dalej, zaczyna fermentować. Konkretnie fermentują ją bakterie, które zamieszkują w naszym żołądku i właśnie jelicie. Produktem tej fermentacji są gazy i od tego zaczyna się cykl dyskomfortu. Napięcie, wzdęcia, bóle, gazy. Co za tym stoi? Zazwyczaj wszystko zaczyna się od niskiego poziomu kwasu żołądkowego. Problemem będą też niedobory enzymów trawiennych, trzustkowych, niedobory żółci. W efekcie tego dostajemy SIBO, które dodatkowo spowalnia perystaltykę. Kolejne przyczyny to stres i braki snu oraz zbyt częste podjadanie, bo przez to nasz układ pokarmowy nie ma czasu, żeby się dobrze wyczyścić. I na sam koniec popijanie dużej ilości wody podczas posiłków, bo, bo ile organizm potrafi się wyregulować i stworzyć tyle kwasu żołądkowego, ile potrzebuje, ale jeżeli mamy już problemy z tworzeniem kwasu żołądkowego, to wodą możemy go dodatkowo rozcieńczyć.